Cześć, a dziś przychodzę do Was z denkiem. Jest niedziela, u mnie w bloku niedziela to jest dzień remontów. Remonty zaczynają się o 8 rano, kończą się o 8 wieczorem, tak więc z góry Was przepraszam, jeśli w tle usłyszycie jakieś wiercenie, pukanie, stukanie, ale mam możliwość nagrywania w świetle dziennym, więc no mam nadzieję, że mi się uda. Jeśli chodzi o zużyte produkty, to trochę ich tutaj w tej torbie jest, więc będę tak pokrótce, dosłownie po jednym zdaniu mówiła o każdym z nich, bo na pewno większość z nich będziecie po prostu już znały z moich filmików. I co, zaczynamy! Pierwszym produktem jest szampon z Isany, to jest ta wersja pielęgnacyjna, ja bardzo lubię te szampony, ale jakbym miała wybierać, to chyba jednak najbardziej wolę ten zielony 7 ziół, cena około 5 zł. Kolejne dwa produkty również z Isany, to są żele pod prysznic. Ja jestem wierną fanką żeli z Palmolive, natomiast te kupiłam tak dla odmiany i całkiem fajne, bardzo ładnie pachną, co prawda ten zapach nie utrzymuje się na skórze, no ale wiecie co, za cenę 2,69 one są naprawdę bardzo spoko i warto je spróbować. Kolejna rzecz znowu z Rossmanna, także Rossman dzisiaj rządzi. To jest płyn do higieny intymnej. Ja Wam mówiłam, że on ma bardzo dobry skład, kosztuje tylko 5 zł i był moim ulubieńcem, tak więc jeśli jeszcze nie miałyście go, to sobie spróbujcie. Mamy też ekspert czystej skóry, kojący żel do mycia twarzy Bielenda. To również był mój ulubieniec. Mówiłam Wam, że bardzo dobrze ściera makijaż, nie podrażnia i co? Ja go również polecam. No słuchajcie, co mam tutaj dużo o nim mówić. Kosztuje około 10 zł. Ja też lubię te płyny micelarne, więc no z tym żelem nie mogło być inaczej. Tak więc Rossmann, cena około 10 zł. Tu w ogóle mi się zawieruszył jakiś wkład taki, zapas do mydła. Nie wiem, czemu go kupiłam. Zapach mango i pomarańcza to jest bardzo przyjemny zapach. Natomiast słuchajcie, ten zapas, on nie jest dużo wcale tańszy niż całe mydło, więc nie wiem, no kiedyś tam kupiłam, przelałam sobie do opakowania i całkiem spoko był. Nie wiem, ile on kosztuje, około 2,50? Kolejnym produktem jest krem z AA i jest to krem regenerujący, kojący podrażnienia. Bardzo fajny krem. Muszę Wam powiedzieć, że ja go stosowałam tak co drugi dzień na noc, jeżeli oczywiście czułam taką potrzebę, bo on faktycznie tą skórę koi i czasami jak, nie wiem, robiłam sobie jakiś na przykład peeling, to słuchajcie, ten krem super działał, on tak nawilżał, on w ogóle cery nie przetłuszcza i skóra jest taka ładna, wygładzona i mięciutka po tym kremie, więc warto go spróbować. On kosztuje w Rossmannie około 10 zł na promocji. Mam też dezodorant Fenjal. Strasznie brakowało mi tego zapachu, ponieważ to jest taki zapach moich lat szkolnych i kupiłam sobie właśnie ten dezodorant w sprayu w wakacje. I mimo tego, że w opakowaniu bardzo mi się ten zapach podoba, to przy codziennym używaniu szybko mi się znudził, więc raczej do niego ponownie nie wrócę. On kosztował też około dyszki.
Tutaj mamy Gliss Kur Total Repair, odżywka, łatwe rozczesywanie i głęboka regeneracja. Nie wiem, ile ta odżywka kosztowała, ponieważ ja ją dostałam, natomiast pięknie pachniała, włosy były takie gładkie, lśniące, więc całkiem spoko. Warto ją sobie kupić, jeżeli nie miałyście. Mam też Lady Speed Stick, to jest ten Fresh and Essence, 48 godzin. Całkiem spoko dezodorant, dobrze się mi w lato sprawdzał i kosztuje jakieś 6 zł na promocji. Mam też Max Factor Color Adapt. Jak wiecie, to jest mój ulubiony podkład. Tutaj dużo mówić o nim nie muszę, ponieważ w zasadzie jest to podkład idealny, jeśli chodzi o mnie. Ja miałam kolor 50 Porcelain i kupię go na bank ponownie sobie na internecie, ponieważ już nie widziałam go w szafie Max Factora w Rossmannie. I ten podkład kosztuje na internecie około 30 zł. Tutaj mamy L'Biotique Biowax. Kolagen i perły, intensywnie regenerująca maseczka do włosów. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo ją lubiłam. To jest mała pojemność, tylko 125 ml, ale ona przepięknie pachnie. Włosy bardzo długo, długo po niej pachną. Do tego są lśniące i wygładzone i warto ją kupić. No szkoda, że ona jest taka droga, bo za taką małą pojemność płacimy prawie 15 zł i niestety na wiele użyć ona nie starcza, ale jest całkiem fajna. Serdecznie Wam polecam, jeśli nie miałyście. Mam też krem z Bielendy, to są algi morskie, lekki krem nawilżający. Super krem, na lato sprawdzał się idealnie, na teraz może jest troszeczkę za zimno na taki lekki krem, moja skóra jest po prostu zbyt sucha teraz, ale w lato sprawdzał się w 100%, więc na pewno do niego wrócę. Cena około 13 zł. Mam też pastę z ziai, to jest oczyszczanie skóry normalnej, tłustej, mieszanej, liście manuka. Ja mam tutaj jeszcze trochę tego produktu, ale mimo tego, że data jest do marca 2017, niestety ta pasta już ładnie nie pachnie. Ona już prawdopodobnie nie jest do użycia, więc ja nie będę ryzykowała, tym bardziej, że ona kosztowała 5 zł. Sama w sobie bardzo dobra, nie mam jej nic do zarzucenia. Tu mamy Bielendę Comfort Plus, mocznik 10%, krem kompres nawilżający do dłoni. Tak jak lubię Bielendę, niestety ten krem niekoniecznie. On był bardzo lekki. Muszę Wam powiedzieć, do skóry suchej to on się raczej nie nadaje. Dla mnie jak piszę mocznik 10%, to zaraz mam w głowie, zapala mi się lampka, że to będzie coś raczej tłustego, coś takiego treściwego. No tutaj coś dziwnego, bo krem jest mega lekki, taki dosłownie wchłaniał się w 3 sekundy, nie było go w ogóle czuć na dłoniach, tak więc tak sobie, tak sobie. Jeśli nie macie wymagających dłoni, nie macie suchych dłoni, to jak najbardziej. Mam też taki podkład z Bielendy Make Up Cover w kolorze 01 naturalny. To jest podkład, który bardzo lubiłam. On dobrze się sprawdzał na mojej normalnej, delikatnie przetłuszczającej się skórze. Myślę, że ten kolor naturalny nie jest najjaśniejszym kolorem świata i teraz chyba byłby troszeczkę za ciemny dla mnie, ale latem jak najbardziej. Cena około 12 zł.
Mam też pastę z Himalai. Himalaya to jest jedna z moich ulubionych firm, jeśli chodzi o kosmetyki różnego rodzaju i do twarzy, i właśnie pasty do zębów, maseczki. I ta akurat pasta jest idealna do zębów wrażliwych, ona w ogóle nie podrażnia i ta nadwrażliwość jest zminimalizowana. Natomiast jeśli chodzi o wybielanie, to absolutnie tutaj wybielania nie zauważyłam, ale sama sobie pasta jest naprawdę dobra. Jeśli macie wrażliwe zęby, to kupcie sobie. Ona kosztuje w Rossmannie około 7 zł. Mam też jeszcze coś tutaj z kolorówki, widzę. Dwa tusze. Jeden to jest Studio Lash Designer z Miss Sporty. Bardzo fajny tusz, robiłam Wam test, mówiłam Wam o nim ostatnio wiele razy w różnych filmikach, że jest dużo lepszy niż ten różowy, przynajmniej dla mnie. Cena około 13 zł, starcza na niewiele ponad miesiąc, więc no to tak sobie wypada. Wśród tych tańszych tuszy to on wypada tak, wiecie, gdzieś po środku. I tu mamy Lash Extension Mascara z Lovely. Tą maskarę mam, słuchajcie, 100 lat. Naprawdę, ja ją miałam tak długo, ona przez pierwszy chyba miesiąc w ogóle nie malowała. Potem pięknie wydłużała te rzęsy. I naprawdę miałam ją długo. W porównaniu do tego Miss Sporty, to tą miałam przez chyba 3 miesiące i ona przez cały czas bardzo dobrze malowała, więc myślę, że za jakiś czas do tej maskary znowu sobie wrócę. I ona kosztowała około 10 zł. Ostatnie chyba z tego co widzę, nie, no jeszcze 3 rzeczy. To jest Zara Woman, zapach floral. Przepiękny zapach, który, słuchajcie, jest... Ja nie będę Wam opisywała, bo ja nie umiem. To jest ani taki bardzo kobiecy zapach, trochę taki świeży, trochę słodki, trochę orzeźwiający, nie wiem. W każdym razie uwielbiam ten zapach. To jest jeden z ładniejszych zapachów według mnie Zary, taki bardzo neutralny, który pasuje na rano, na wieczór, na lato, na zimę. Zużyłam go bardzo szybko, bo miałam taki zastój latem, bo używałam czegoś innego, natomiast jak przyszła jesień, momentalnie go zużyłam. Jest cudowny i kosztuje około 59 zł. Mam też lakier z Miss Sporty Clubbing Color w kolorze nude. Słuchajcie, to jest najlepszy lakier, jeśli chodzi o kolor nude ze wszystkich, jakie miałam. Trzyma się 7 dni, w ogóle się nie ściera, schnie bardzo szybko. Niestety trochę zgęstniał w opakowaniu i musiałam go już wyrzucić, ale super, naprawdę, za 6,99 na pewno kupię go ponownie. I ostatnie dwie rzeczy, to słuchajcie, jest Miss Sporty Perfect Stay, taki korektor, ja miałam w tym najjaśniejszym kolorze Light. Korektor nie kryje może mocno, natomiast nawilża tą skórę pod oczami, nie wchodzi w żadne zmarszczki, więc całkiem spoko, w zależności jakie macie wymagania, jeśli chodzi o skórę pod oczami, ale dla mnie on się sprawdza bardzo dobrze. Czasami jak miałam takie mocniejsze cienie, to niestety nie dawał rady, ale ogólnie nie narzekałam na niego. Kosztuje też jakieś 10 zł w Rossmannie.
I już na koniec, słuchajcie, taka próbka, którą dostałam kiedyś w kinie i to jest Body Lotion z Dove Derma Spa. Ja tak za bardzo nie znam się na tych balsamach, ponieważ ja też dawno nie miałam balsamu z Dove, ale ten był, słuchajcie, super, naprawdę. On pięknie pachniał, pięknie nawilżał i miał taką bardzo lekką konsystencję, ale na skórze, wiecie co, było czuć to nawilżenie, więc byłam zaskoczona tym balsamem, więc myślę, że rozejrzę się za nim w Rossmannie, bo może być całkiem spoko. Tak więc słuchajcie, jeśli chodzi o moje denko, to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Chyba udało się ten filmik nagrać. Tak więc co, zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa!